Witam tych, którzy są tutaj na naszej auli, ale także te osoby, które jeszcze są, może do nas dołączyły online. I od razu zacznę od poziomu serca. Powiem tak. Jakże wielki i piękny jest człowiek, jakże obfite bogactwo intelektu i serca było w Wiktorze Franklu, skoro po dwudziestu pięciu latach od jego śmierci, bo zmarł drugiego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, nadal Frankl jest inspiracją dla wielu. A w dwudziestym pierwszym wieku, pełnym lęku i bezsensu, wciąż wzrasta zapotrzebowanie na logoterapię właśnie jako na antidotum w tym egzystencjalnym kryzysie, kryzysie współczesnego człowieka. Dlaczego tak się dzieje? Może, może właśnie dlatego, że to, co proponuje trzecia wiedeńska szkoła psychoterapeutyczna po Freudzie i Adlerze, jest zgoła czymś zupełnie innym. Wydaje się, że człowiek dzisiaj ma coraz głębsze pragnienie odkrywania swojej głębi czy siebie samego, ale także piękna świata, nie tyle oczyma innych, ale chciałby własnymi oczyma odkrywać prawdę o sobie samym i o świecie. I to właśnie proponuje logoterapia. Zacytujmy jeszcze raz tekst Wiktora Frankla umieszczony na naszym plakacie, które w prosty sposób, w kilku słowach wyjaśnia, czym jest logoterapia. Zadanie logoterapeuty bliższe jest zadaniu okulisty niż malarza. Malarz usiłuje przekazać nam obraz świata takim, jakim sam go widzi. Okulista natomiast stara się nam umożliwić widzenie świata takim, jakim jest on naprawdę. Moim zadaniem tutaj właśnie spróbuję tak tylko naszkicować troszeczkę tę logikę serca w logoterapii. Muszę dodać, że <laughs> to moje wystąpienie zostało przygotowane przez dwie osoby, także przez Krzysztofa, który z przyczyn obiektywnych niestety nie może być z nami, a powiedziałby Krzysztof o zastosowaniu logoterapii w coachingu.
co jest przedmiotem jego pracy doktorskiej. To świadczy, to po, połączenie logoterapia i coaching, to świadczy też o rozwoju logoterapii i jej zastosowaniu właśnie w tych nowych formach wspomagających rozwój człowieka. Panie Krzysztofie, oczekujemy na ten dalszy ciąg referatu o logoterapii w coachingu innym razem. Teraz jednak zacznijmy od pytania. Jak Viktor Frankl definiuje logikę serca? Ksiądz profesor Marian Wolicki, będący obok księdza profesora Kazimierza Popielskiego prekursorem myśli franklowskiej w Polsce, w swojej bardzo wnikliwej książce pod tytułem Podstawy filozoficzne, ale i egzystencjalne i logoterapii, umieszcza na końcu słownik franklowski, w którym odnajdziemy takie hasło jak mądrość serca. Przy okazji uczynimy reklamę tej nowej, niezwykłej książki księdza Rafała, gdzie tutaj też znajdziemy na końcu słownik, ale trochę ksiądz Rafał go uwspółcześnił. I dobrze, bo on bardziej trafia. I teraz pierwszy cytat, księże doktorze. Mianowicie, cytat Mądrość serca. Strona dwieście trzydzieści cztery, Rafał. Mądrość serca, zwana też niekiedy przez Frankla logiką serca, jest to zdolność poznawania rzeczywistości za pomocą władzy serca, a więc poprzez intuicję emocjonalną. Jak widać, mamy u Frankla takie specyficzne określenia filozoficzne, jak na przykład zdolność poznawania rzeczywistości, intuicja emocjonalna, czy wreszcie to schelerowskie określenie intencjonalność uczuć. I to kapitalne stwierdzenie Frankla, że logika serca to zdolność poznawania rzeczywistości przy pomocy władzy serca. Co to znaczy poznawać rzeczywistość przy pomocy władzy serca? Dla wiedeńskiego psychiatry jest to bardzo ważne stwierdzenie, bo ono wskazuje na fakt y, niezwykle istotny w logoterapii. Chodzi o zdolność poznawania rzeczywistości, a w tym także samego siebie, nie tylko zewnętrznie, ale także wewnętrznie.
Oczywiście mamy tutaj świadomość, że człowiek może mylnie poznawać albo redukcyjnie patrzeć na siebie i świat, o czym była już mowa, bo to dotyczy redukcjonizmu Frankla, o których on wspomina, biologizm, psychologizm, socjologizm. Tymczasem w logoterapii i w tej specyficznej lupie, <laughs> jaką jest logika serca, chodzi o to, abyśmy poznali to poznanie, aby ono się dokonało za sprawą władzy serca, jaką stanowi, uwaga, intuicja serca. Władza serca to intuicja serca. A skąd ta intuicja serca? Skąd to Frankl wziął? Nie był poetą, aczkolwiek romantykiem, ale o tym innym razem. Jako doktor filozofii Frankl mógł sam wyselekcjonować z jej różnorodnych prądów te, które właśnie respektują wymiar duchowy w człowieku. I to, co już mówił ksiądz profesor Posadzki, to są takie, takie nurty filozoficzne jak myśl egzystencjalna, fenomenologia, filozofia dialogu, czy też myśl personalistyczna. Frankl zastosował tutaj spójny fundament ideowy w swojej koncepcji i w praktyce logoterapeutycznej. Ale co jest ważne, co on zrobił? Otóż on włączył do swojej metodologii, czyli nie tylko teoria, włączył do swojej metodologii takie czynniki jak intuicja serca, jako sposób filozoficznego poznania, a także włączył doświadczenie czy logiczną spekulację, ujmując to wszystko właśnie w tej syntezie logoterapii. Co było początkiem dla Frankla? Z kogo on czerpał? No i tu trzeba wrócić do logiki serca u Pascala. Tak jest, u tego wielkiego Pascala, który mówił: serce ma swoje racje, których rozum nie zna. Widać, że Pascalowi i Franklowi bardzo mocno zależało na tym poznawaniu na poziomie racji serca. Tę myśl rozwinął Max Scheler, który to stał się szczególną inspiracją dla wiedeńskiego filozofa. To właśnie Scheler, jako jeden z pierwszych w przestrzeni filozofii, zwrócił uwagę na miłość nie tylko w kategorii uczucia zewnętrznego, ale jej głębokiego poziomu wartości. Scheler, a za nim Frankl, uważa miłość za akt najdoskonalszy, który pobudza wszelkie inne działania.
Jest niejako, to jest bardzo dobre określenie, ta miłość jest niejako praaktem ludzkiego życia. Scheler określa człowieka jako ens amans, czyli byt miłujący. I podobnie dla Frankla miłość jest kategorią ontologiczną w człowieku, bezpośrednio związaną z wymiarem duchowym, a nie tylko psychologicznym. W konsekwencji w logoterapii Frankl będzie walczył o to, aby doświadczenie miłości traktować jako pierwotne, a nie wtórne. Dlatego też można to doświadczenie miłości nazwać logiką serca, które ma bezpośredni związek z logosem, rozumianym także jako byt absolutny. Spróbujmy jeszcze troszkę, myślę, że Państwo macie siły jeszcze troszkę, wniknąć w tę franklowską perspektywę. Otóż wiedeński uczony twierdzi za świętym Augustynem, że poznaje nie tylko rozum, ale i serce. Do Pascala nawiązuje Frankl, pisząc o poznaniu przez miłość, które zaczyna się już u Platona. Dla przypomnienia, Arystoteles twierdzi, że do poznania potrzebny jest dystans i, ob- i obiektywizacja. A Platon uważał, że im bliżej osoba poznająca jest obiektem poznania, tym jest ono prawdziwsze i dlatego najgłębsze jest poznanie przez miłość. Z pewnością w logoterapii Frankla y, zarówno znajdziemy tą obiektywizację, jak i poznanie przez miłość. Obie są sposoby poznania, obydwa są bardzo potrzebne i się pewnie uzupełniają. Na paskalowskiej koncepcji poznanie przez miłość Frankl buduje swoją logikę serca. Pisze o tym w Homo Patiens. Między innymi stwierdza, zacytujmy. Logika serca pozwala mi więcej mówić o cierpieniu, bo rozum odrzuca cierpienie, a serce nie. Mądrość serca ogarnia wszystkie postawy. Koniec cytatu. Jak widać, szczególnie wartość postawy jest związana z sercem. Tutaj dokonują się te wszystkie wybory. Właśnie w tym momencie i w tym miejscu. I też Frankl, znowu go zacytuję, mówi: musimy uczyć się od mądrości serca, że bycie człowiekiem oznacza nieustanną konfrontację z sytuacjami, z których każda jest zarazem szansą i wyzwaniem, dając nam szansę do spełnienia siebie przez sprostanie wyzwania do wypełnienia jej sensu. A więc każda sytuacja jest wyzwaniem. Najpierw do słuchania, a następnie do dania odpowiedzi. Koniec cytatu.
Frankl tę logikę serca określa filozoficznie i uważa, że to jest taki sposób poznania, w którym jest miejsce, i to będzie trudne słowo, ale ważne, na prerefleksyjne, ontologiczne rozumienie siebie, które można zdefiniować jako prerefleksyjny sposób rozumienia siebie, spotykany nawet u zwykłych ludzi lub jak to często i chętnie powtarzał Frankl, u człowieka z ulicy. I jeszcze, zbliżam się ku końcowi, panie Romeczku, i jeszcze, co znaczy u Frankla prerefleksyjne rozumienie siebie? Otóż ta prerefleksyjność to znaczy poznanie pierwotne, owa logika serca, która poprzedza refleksyjne poznanie, a to refleksyjne poznanie pierwsze to jest oczywiście rozum dyskursywny. W praktyce, i to jest ważne, będzie to sposób dialogu, który pozwala rozmówcy dotrzeć do własnej mądrości serca. I o tym właśnie pisze Elizabeth Lucas, która podkreśla, że sam logoterapeuta winien posiadać tę zdolność, tę intuicyjną mądrość serca. Tego się człowiek nie nauczy. Musi to niejako sam odkryć w sobie. Przy tej okazji warto wspomnieć o coraz bardziej obecnej w psychoterapii tak zwanej inteligencji emocjonalnej, która nie jest tym samym, co intuicja serca. Gdyż teoria inteligencji emocjonalnej w ujęciu Daniela Golemana, pomimo swoich wielu ważnych odkryć, kładzie akcent przede wszystkim na badanie mózgu, któremu przypisuje się zbyt wiele możliwości. To oczywiście mamy odwieczny spór pomiędzy tym, co materialne, a duchowe w człowieku. Tymczasem emocjonalność człowieka dla Frankla ma sens duchowy. Logika serca mieści się w wymiarze ontologicznym, który od samego początku był fundamentem dla logoterapii. Jeżeli byśmy szukali jakiegoś rozwinięcia tego, to można byłoby przywołać nazwisko współczesnego filozofa Dietricha von Hildebranda, który rozwinął antropologię serca właśnie na bazie ontologii, nie psychologii. Zresztą zacytuję go. Kto chce zrozumieć istotę serca, musi siebie, musi sobie uprzytomnić, że serce pod wieloma względami pełniej ucieleśnia prawdziwe ja osoby niż rozum czy wola. To serce jest oczywiście centrum człowieka i dlatego tutaj zachodzą te różne decyzyjne wybory.
I co jeszcze trzeba byłoby powiedzieć, kiedy mówimy o logice serca? Otóż Frankl natchnienie do swojej logiki serca mógł czerpać także z Biblii. O czym wiemy z całą pewnością, że odmawiał codziennie Księgę Psalmów. Zachowało się wiele używanych i zużytych egzemplarzy hebrajskiego psałterza. I to właśnie tam występuje pojęcie serca w znaczeniu egzystencjalnym. Co to znaczy? Serce myśli, raduje się, rozważa, rozsądza, wybiera, ale także to serce może być głuche. Z tej racji trzeba powiedzieć, że Frankl to swoje greckie nous mógł może nie tyle zaczerpnąć, ale musiał mieć świadomość, że to greckie nous, które on wziął na określenie wymiaru duchowego, pochodzi z hebrajskiego słowa leb, lew, które oznacza w języku hebrajskim właśnie serce. I na koniec oddajmy głos samemu Wiktorowi Franklowi. Nawet w zatwardziałych pozytywistach mądrość serca może wyprzedzać wiedzę rozumową i pozwolić na rozpoznanie bezwarunkowej sensowności życia poprzez potencjalny sens cierpienia. Nie wyłączam z tego nawet nihilistów. Gdy wola sensu zostaje stłumiona, nie spostrzega się już istnienia sensu. Logoterapia zmierza do odsłonięcia woli sensu i do pomagania w dostrzeganiu sensu w życiu. Ale czyniąc to, opiera się na fenomenologicznej analizie prerefleksyjnego, ontologicznego rozumienia siebie. Czerpie z tego, co pacjent, co pacjent wie, mocą mądrości serca, w głębi serca, w mroku nieświadomości. Wiedzę tę wydobywa na powierzchnię świadomości. A będąc przeświadczony, to jest dalej cytat, a będąc przeświadczony, że fenomenologia oznacza przekładanie mądrości serca na język nauki, mogę teraz dodać inną definicję. Logoterapia oznacza przekładanie mądrości serca na zwykłe słowa, na język człowieka z ulicy, tak, by mógł z niej skorzystać, a jest rzeczą możliwą przekazanie mu jej. Owa logika serca pozwala współczesnemu człowiekowi pogrążonemu w kryzysie egzystencjalnym powtórzyć za Wiktorem Franklem. Posłuchajcie, jakie cudne słowa. Jak często ruiny odsłaniają nam widok nieba. A to znaczy, że zwalone konstrukcje mogą stać się początkiem, nowym spojrzeniem, nie tylko na siebie samego, ale przekraczają, przekraczając siebie na niebo nad nami. Życzmy sobie tego patrzenia w niebo. Dziękuję Państwu za uwagę.